Всех стран признают
Глубокую благодарность вам.
Как углубить и сделать необратимой революционную перестройку, которая по инициативе под руководством партии
Dźwiękowy przewodnik po historii najnowszej. Związek Radziecki.
Rywalizacja atomowa z Ameryką, komentuje profesor Paweł Wieczorkiewicz.
Wybuch amerykańskiej bomby atomowej zrzuconej na Hiroszimę zapoczątkował niewątpliwie nową erę w dziejach świata, erę atomową. Przez pierwsze cztery lata tej ery bronią atomową dysponowało jedno tylko mocarstwo, Stany Zjednoczone. Związek Sowiecki dołączył do klubu atomowego w cztery lata później. Sowieci podjęli badania wstępne w dziedzinie broni atomowej w końcu lat trzydziestych, wtedy mniej więcej, kiedy podjęto je w trzeciej Rzeszy i wcześniej niż z opóźnieniem, niewątpliwym opóźnieniem podjęto je w Stanach Zjednoczonych. W momencie wybuchu wojny z Niemcami sowiecki projekt atomowy został jednak odłożony do realizacji w dalszej kolejności. Nie był to główny priorytet strategiczny, zwłaszcza że do końca nie zdawano sobie sprawy, kierownictwo polityczne Stalin nie zdawały sobie sprawy z możliwości, jaką daje ta ewentualna broń. Dlatego wybuch bomby atomowej amerykańskiej nad japońskimi miastami stał się szokiem politycznym dla Stalina. Wbrew temu, co twierdzą hagiografowie Stalina, co prawda przyjął na konferencji poczdamskiej wiadomość o eksplozjach amerykańskich bomb atomowych z twarzą pokerzysty, ale w gruncie rzeczy był głęboko poruszony. Rozwój sowieckiego programu atomowego, któremu przyznano niebywałe środki, zlecono nadzór nad nim wszechpotężnemu byłemu ministrowi bezpieczeństwa publicznego Ławrientijowi Berii. Znaczyło to dwie rzeczy. Po pierwsze, że projekt atomowy otrzymuje absolutny priorytet w stosunku do wszelkich innych działań państwa sowieckiego, a po drugie, że wspomagać go będą tajne służby. I rzeczywiście sowiecka bomba atomowa powstała, jeżeli tak można powiedzieć, za pomocą trzech czynników. Pierwszym z nich było wykorzystanie starannie przejętych niemieckich badań w tym zakresie bardzo zaawansowanych. Wszystko to, co znajdowało się w przyszłej sowieckiej strefie okupacyjnej, zostało skrzętnie sprzęt, wyniki badań, a przede wszystkim bezcenni ludzie wywiezione w głąb Rosji. Drugim sposobem i drugą metodą było przyznanie nieograniczonych praktycznie środków finansowych, ludzkich, technicznych sowieckim uczonym z Igorem Kurczatowem, a potem z Andrzejem Sacharowem, którzy Pracowali nad sowiecką bombą atomową, a potem bombą wodorową. I wreszcie trzeci i bodaj, czy w jakimś sensie nie najważniejszy, bo znacznie skracający całą drogę dojścia od projektu do realnej bomby, trzeci sposób, trzeci środek to szpiegostwo zagraniczne. W czasach konfrontacji między dwoma supermocarstwami sławna i głośna była sprawa małżeństwa Rosenbergów oskarżonych o przekazanie tajemnic atomowych Związkowi Sowieckiemu.
Mówi profesor Uniwersytetu imienia Bolesława Bieruta we Wrocławiu Stanisław Kulczyński.
Nadeszły wieści ze Stanów Zjednoczonych Ameryki Północnej, że wyrok śmierci wydany na małżonków Rosenbergów ma być wykonany osiemnastego czerwca bieżącego roku. Wniosek obrony o rewizję wyroku wydanego na podstawie zeznań fałszywych świadków został odrzucony przez Sąd Federalny Stanów. Opinia polska, opinia polskich kół naukowych i opinia całego świata walczącego o pokój i sprawiedliwość widzi w wyroku tym nie tylko pogwałcenie elementarnych zasad sprawiedliwości, nie tylko nową prowokację pod adresem patriotów amerykańskich, ale również nową prowokację pod adresem wszystkich sił postępu walczących o pokój i sprawiedliwość.
Mówi ksiądz infułat Kazimierz Lagosz.
Przecież cały świat wie, że Juliusza i Etel Rosenberg skazano niewinnie. Skazano na podstawie zeznań fałszywych świadków. My, katolicy polscy, my, Dolnoślązacy, domagamy się uratowania życia niewinnie skazanym patriotom amerykańskim. Dołączamy nasz głos do fali protestów, jaka ogarnęła wszystkie kraje świata. Żądamy uwolnienia Juliusza i Etel Rosenbergów.
Rosenbergowie zostali straceni przy głośnych i hałaśliwych protestach tak zwanej postępowej inteligencji i postępowej ludności w krajach Europy Zachodniej, także w krajach Europy Wschodniej. Leon Kruczkowski napisał dość podły dramat na ten temat, podły w sensie jakości, a głupi w sensie zawartości intelektualnej, bowiem po latach okazało się bez żadnych wątpliwości, że Rosenbergowie byli winni. Ale byli oni małymi pionkami w wielkiej machinie. Wielką machinę dało się zorganizować dlatego, że zgromadzeni, pochodzący zresztą z różnych krajów europejskich, najmniej tam było Amerykanów, fizycy atomowi, w ośrodku Los Alamos doszli do wniosku, że Dla dobra świata, dla dobra ludzkości należy zadbać, aby Stany Zjednoczone nie dysponowały monopolem atomowym. Dlatego w momencie, kiedy pojawiły się takie możliwości, pojawiła się agentura sowiecka w ich otoczeniu, chętnie i z pobudek ideowych współpracowali z tą agenturą. Współpracowali niemal wszyscy, z wyjątkiem Edwarda Tellera, właściwie wszyscy, i Fermi, i Szilard, i inne wielkie nazwiska światowej fizyki. To przyspieszyło posiadanie przez Stalina bomby atomowej. Ale bomba atomowa to było mało. Trzeba było mieć bombę wodorową, którą już Amerykanie szykowali. Te prace potrwały stosunkowo krótko, ale jednak też cztery lata i sukces osiągnięto już po śmierci Stalina. Było to bardzo istotne, bo jak żeśmy już powiedzieli, Sowieci w pięćdziesiątym pierwszym, drugim roku w sposób oczywisty szykowali się do wojny, do wielkiej wojny atomowej. Ta wojna miała zakończyć się zajęciem Europy Zachodniej. Tak zresztą wszystkie sowieckie plany wojenne wyglądały w epoce późniejszej za Chruszczowa, za Breżniewa. Jak to miano osiągnąć? Otóż proszę pamiętać, że Związek Sowiecki, mało stosunkowo zurbanizowany w porównaniu z Stanami Zjednoczonymi, był o wiele mniej czuły na uderzenia atomowe. I przy zastosowaniu uderzenia prewencyjnego, a nawet uderzenia odwetowego w symulacji konfliktu atomowego straty amerykańskie byłyby znacznie większe. Natomiast Sowieci za czasów Stalina utrzymywali gigantyczną pięciomilionową armię. Armię, która swoją siłą liczebną, ilością sprzętu była w stanie zmieść wszystkie stojące jej na przeszkodzie wojska od Łaby po Atlantyk. W związku z tym groźba sztandaru z czerwoną gwiazdą powiewającego na wieży Eiffla była w latach pięćdziesiątych do śmierci Stalina najzupełniej realna.
Świat żąda zaprzestania zbrojeń atomowych. Pod presją opinii publicznej nawet pewni mężowie stanu muszą spuścić z tonu. Na konferencji prasowej w Waszyngtonie mówi prezydent Eisenhower.
The political, psychological effects of doing this, going ahead with this thing, were so great that even if you suffered some scientific disadvantage, we should go ahead with it.
Pod pewnymi warunkami zgodzimy się na zaprzestanie prób z bronią atomową. Spodziewam się, że strata naukowa, którą poniesiemy w ten sposób, będzie wyrównana przez korzyść moralną, jaką niewątpliwie osiągniemy. Zachód proponuje zawieszenie prób tylko na jeden rok, Z S R R na zawsze. A świat czeka na decyzję, bo dłużej zwlekać nie wolno.
Tu jeszcze jedna uwaga, o której warto wspomnieć. Po śmierci Stalina sowiecka doktryna wojskowa skupiła się na rozwijaniu programu rakietowego. W pierwszych latach, w końcu lat pięćdziesiątych osiągnięto tutaj ogromne sukcesy, przewagę nad Stanami Zjednoczonymi. Potem z powodów technologicznych, ekonomicznych w tym programie zarysowały się rysy. Niemniej do początku lat siedemdziesiątych Związek Sowiecki w sensie militarnym był, jeśli nie pierwszym mocarstwem świata, to w każdym razie państwem całkowicie równorzędnym wobec Stanów Zjednoczonych i ich sojuszników.